To, co jest zakopane pod ziemią i bezpośrednio nie jest narażone na działanie słońca, śniegu, deszczu czy wiatru, też wymaga zadbania. Tunel pod dworcem głównym łączący Rondo Mogilskie i Politechnikę od czasu do czasu wymaga koniecznych prac serwisowych. Bez nich trudno sobie wyobrazić wzorową kondycję techniczną długiego na nieco ponad półtora kilometra obiektu. Zarząd Dróg Miasta Krakowa wykorzystuje regulacje transportowe spowodowane pandemią koronawirusa do przeprowadzenia takich właśnie prac serwisowych. W normalnych warunkach zamknięcie tunelu, także w dzień, spowodowałoby potężne kłopoty komunikacyjne. Obecnie nie jest to aż tak uciążliwe. Ekipy techniczne szybciej i sprawniej sprawdzą tory, oświetlenie, wszelkie instalacje elektryczne i elektroniczne, systemy oddymiania, a nawet po prostu wymyją tunel. Po to, żeby po powrocie normalnego funkcjonowania komunikacji tramwaje mogły bezpiecznie przejeżdżać przez tunel. Na czas prac serwisowych i zamknięcia tunelu linie, które jeżdżą nim na co dzień, zostały skierowane na objazdy, między innymi przez ulicę Lubicz.